Witam wszystkich na moim kanale, zapraszam na przegląd do sklepu Pepco. Tutaj przy samym wejściu mamy tę kolekcję, która była wcześniej bardzo popularna, ale jak widzicie, jest mnóstwo jeszcze rzeczy. Nie wiem, czy ludzie nie kupują, bo już jest przesyt, czy może ceny zbyt wysokie. Tutaj z prawej strony nic nowego nie widzę. No i spójrzmy tutaj jeszcze na lewo. Również wszystkie te produkty występowały u mnie w przeglądach. No i na wprost mamy lampy. I tutaj Wam przypomnę tę najnowszą lampę. Dość duża, bardzo ładnie wykonana. Zaraz tutaj gdzie jest cena? sześćdziesiąt pięć złotych. Uważam, że jest to bardzo atrakcyjna cena, bo naprawdę lampa bardzo fajnie się prezentuje na żywo. To idziemy dalej. Tutaj też żadnych nowości nie widzę. Przy kuchennych artykułach mogę Wam przypomnieć tę taką silikonową myjkę do owoców za dwa złote. Są dość duże, trzy kolory dostępne. Z tej strony co my tutaj mamy? Różnego rodzaju pudła. O, te wieszaki, które ostatnio pokazywałam, tylko tu są akurat w kolorze e, szarym. Poniżej mamy kosz bambusowy z przykrywką. Jak widzicie, czterdzieści pięć centymetrów wysokości, całkiem duże. No i jeszcze tylko cena pięćdziesiąt złotych za taki kosz. Powyżej organizery plastikowe w cenie dwunastu złotych. Też całkiem duże, pojemne. Przechodzimy do następnej alejki, poszewki, nic nowego. No ale tutaj zauważyłam takie kartony pudła. Cena za takie duże dwadzieścia pięć złotych, ale powiem Wam, że ono jest naprawdę duże z pokrywką. Tak więc uważam, że spoko cena. Tym bardziej, że jest to pudło z pokrywką. O, tutaj jak widzicie jest kolejne z pokrywką, ale może najpierw zaczniemy od tych mniejszych. piętnaście złotych, takie średnie. I postaram Wam się pokazać te wszystkie inne. Te za osiem złotych, najmniejsze. Tak ono wygląda. One akurat nie mają pokrywek, tak jak widzicie. No i jeszcze te za dyszkę możemy dostać. I tutaj jeszcze na obok mamy kolejne beżowe. I też jest te właśnie drugie w kolejności, jeżeli chodzi o rozmiar. Tak więc tutaj postaram się wyciągnąć i Wam pokażę, ile kosztuje te drugie z pokrywką. Przypominam, te największe za dwadzieścia pięć złotych i teraz te kolejne. I tu jest dwadzieścia złotych. Ja ogólnie preferuję zawsze te pudła z pokrywkami, bo jest mniej kurzu. Tutaj mamy takie materiałowe za dwanaście złotych i tutaj te takie z rączkami z drewna. To też przypomnę Wam cenę tych pudełek, bo kiedyś pokazywałam. Zaczniemy od największego. dwadzieścia pięć złotych. I teraz kolejne. Tu akurat ma z drugiej strony tę cenówkę. I tutaj mamy dwadzieścia złotych. No jeszcze te najmniejsze za piętnaście. I w ten sposób prezentuje się te pudło. Z kolejnych nowości mamy pojemniki na brudne pranie, na bieliznę. One są bardzo duże, tak więc od spodu Wam pokażę cenę, no bo niestety nie byłam w stanie podnieść tego pojemnika. Ale wystarczy użyć nagrywania i mamy cenę pięćdziesiąt złotych. Kolejne nowości są to takie plastikowe miseczki, kilka rodzajów. Średnia wielkość takiej miseczki, no i jeszcze cena pięć złotych. I pokażę Wam kolejne wzory, bo trochę tych wzorów akurat jest, jeżeli chodzi o te miseczki. Tutaj takie ptaszki i jeszcze kolejny wzór w żyrafę. Domyślam się, że pewnie do tych miseczek są jeszcze kubeczki. Na dziale odzieżowym mamy zestawy piżamowe, welurowe za czterdzieści złotych. Tutaj Wam pokazuję kod S K U. Jeszcze pokażę wewnątrz te krótkie spodenki. W ten sposób się prezentują. No spodenki muszę przyznać, że bardzo, bardzo krótkie. Ale ogólnie uważam, że bardzo fajna jest ta piżamka. Z przodu taka kieszeń, welur, tak więc miły materiał w dotyku, choć niestety sztuczny. I poniżej mamy kolejne produkty z kolekcji Barbie. Tych akurat wcześniej nie widziałam. Tutaj jest sukienka dla dziecka za trzydzieści złotych. Również pokazuję kod S K U. No i jeszcze Wam pokażę w całości tę sukienkę, jak ona się prezentuje. I też jest wykonana właśnie z weluru dość grubego. Tak więc miły, przyjemny materiał w dotyku. Tutaj taki napis Barbie. No i jeszcze te tłoczenia Barbie. Z nowości mamy również koszulę z dodatkiem lnu. Tego lnu mamy tutaj czterdzieści pięć procent. Koszula jest w takie paski, ale one są takie bardzo jasne, jakby wyblakłe. czterdzieści złotych za taką koszulę. Jedna kieszeń z przodu. Tył, jak widzicie, jest trochę dłuższy. No jeszcze Wam pokażę rękawy z bliska. Tylko jeden guzik, niestety nie są podwijane. I tak ona prezentuje się z tyłu. Jak widzicie, tył jest dłuższy. No jeszcze Wam pokażę z bliska ten materiał, jak on się tutaj prezentuje. Lekko taki prześwitujący.
Na bieliźnie e, niestety za dużo nowości nie było, ale upatrzyłam taki biustonosz w kolorze czarnym i on jest takim głębszym wycięciem, czyli do głębszych dekoltów, z koronką. Ma taki ma mały, delikatny push-up, ale to nie jest nie wiadomo jak gruba gąbka. Cena dwadzieścia złotych. On jest bardziej na takie średnie biusty. No i w ten sposób on się prezentuje. Uważam, że bardzo tak delikatnie, kobieco, romantycznie. No i jeszcze Wam pokażę tę koronkę z bliska. Muszę przyznać, że też jest całkiem miła, przyjemna w dotyku. Nie jest taka drapiąca, jak to niekiedy potrafi być. I teraz sobie przejdziemy na dział dziecięcy. Tutaj tak na szybko pokażę nowości. Od razu w oko wpadły mi te jeansowe spodnie w takie jasne, pastelowe barwy za dwadzieścia pięć złotych. No jeszcze pokazuję, jak one wyglądają z tyłu. Obok nich taka kamizeleczka z takiego miśka jakby w kolorze jasno-różowym za dwadzieścia złotych. No i na samym dole sukieneczka niestety z poliestru. Uważam, że bardzo ładna. No tylko szkoda, że ten materiał mógłby być trochę inny i ona kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Na sam koniec jeszcze taka kurteczka przeciwdeszczowa z kolekcji Myszki Miki za czterdzieści pięć złotych. Również uważam, że bardzo ładna kurteczka. Tutaj ma wewnątrz taką jakby ceratę, tego typu materiał i to by było na tyle. Dziękuję i pa pa!